Aby w porządku przyszłych posiedzeń komisji ująć w tematyce wizję lokalną dróg przy ulicy Kombatantów i ulicy Traugutta z uwagi na zły stan tych dróg i chodników. I druga moja interpelacja to pytanie, na jakim etapie, panie burmistrzu, jest projekt urządzenia podwórka przy ulicy Benedyktyńskiej? To, o czym żeśmy już rozmawiali na poprzednich sesjach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę, pan Tadeusz Oktawiński.
Panie burmistrzu, moja interpelacja dotyczy ulicy Przemiarowskiej. Ta ulica składa się tak jakby z dwóch części. Z jednej części utwardzonej, to znaczy o nawierzchni asfaltowej, i drugiej podczęści to jest droga czysto gruntowa. O ile w miarę możliwie, tak to można określić, jeszcze wygląda ta część utwardzona, asfaltowa, to makabrycznie wygląda ta część gruntowa. Były liczne doły, co się tworzy kałuża, tym bardziej, że grunt tam jest gliniasty, także po opadach, no jest, przejść to na pewno nie, może ktoś tam przejeżdża, ale no jest to nie do droga, ta część jest nie do użytkowania. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę, pan radny Bogdan Pinkas.
Panie burmistrzu, ja mam dwie interpelacje. Pierwsze moje pytanie to jest tak. Zadłużenie gminy na koniec roku. Chciałbym wiedzieć, jakie było i chciałbym się dowiedzieć, jakie zadłużenie jest gminy na dzień dzisiejszy. Następne moje pytanie to jest takie, mieszkańcy pytają, czy osoby jeżdżące tymi meleksami, czy mają uprawnienia i jakie powinni mieć uprawnienia. No, pytają się po prostu z czystej ciekawości. Tak chciałbym się po prostu dowiedzieć, jakie to są i czy mają. Dziękuję bardzo.
Proszę, pan radny Ryszard Rutkowski był najpierw.
Panie burmistrzu, mam dwie interpelacje. Wcześniej mówiłem o ulicy na Jana Pawła II, tej prostopadłej z kostki, która jest zrobiona, i o tym słupie, który stoi po środku tej drogi przy samym zjeździe z tego asfaltu, żeby no, zrobić coś w tej sprawie, bo rzeczywiście prędzej czy później dojdzie do jakiejś kolizji, do jakiegoś wypadku. I druga interpelacja, jaka firma zajmuje się na tą chwilę oświetleniem? Z kim mamy zawartą umowę i ewentualnie dobrze by było, żeby jakiś telefon. No i oczywiście, żeby na osiedlu Wyszkowskim tutaj te lampy, które zapalają się już o godzinie 2:30, 14:30, wcześniej, kiedy jeszcze jest widno i słońce świeci, a gasną w tym momencie, kiedy ludzie jeżdżą do pracy, jest ciemnica. Chodzi o wyregulowanie tego oświetlenia.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę pan radny Michał Kisiel.
Szanowni Państwo, Panie Burmistrzu, moja interpelacja dotyczy ograniczenia prędkości przed mostem Wyszkowskim i za nim. Te ograniczenia były przedmiotem mojej interpelacji wtedy, kiedy kładki nie było i były też składane te prośby do zarządcy drogi na czas budowy mostu. Czy chodziło o zwolnienie tempa jazdy przez most i tam w okolicach mostu ze względu na dużą ilość pieszych rowerzystów. W tej chwili sprawa jest już nieaktualna i tam te znaki generalnie nie są już potrzebne. Zresztą takie też były sugestie ze strony mieszkańców, żeby to niepotrzebne spowolnienie ruchu tam jednak do tych pożądanej prędkości, czyli zgodnej z przepisami obowiązującymi, czyli 50 km na godzinę, po prostu przywrócić. Tam są dwa takie odcinki. Jeden to jest przed mostem, drugi na łuku drogi za mostem na wysokości oczyszczalni ścieków naszych wodociągów. Z tym mostem też mam pewne pytanie i z tą drogą. Przez ostatnie lata mieszkańcy przyzwyczaili się do podróżowania przez ten most i chciałbym zapytać, bo wiem, że była narada w tej sprawie tutaj w ratuszu, że w okresie zimowym on będzie tam posiadał taką opiekę, jeśli chodzi o odśnieżanie, jak do tej pory, nie gorszą. Chodzi o odśnieżanie chodnika. No i chciałbym zapytać, czy ten zarządca na tej naradzie zobowiązał się, że po każdorazowo po opadach śniegu ten chodnik jednak, mimo wszystko, że jest kładka, to będzie jednak tam odśnieżany. To właściwie tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę pan Ryszard Bettinger.
Pierwsze <clears throat> interpelacje, to znaczy <clears throat> odpowiedź interpelację na interpelację. Otrzymałem dokumenty odnośnie interpelacji na poprzedniej sesji, które mnie nie zadowalają. <clears throat> Po prostu. Na tamtej sesji złożyłem interpelację i zadałem pytanie, jaka jest kondycja firmy PPK i U, czyli Miejskie Przedsiębiorstwo Komunalne. PPQA. No czy tam jakoś tam. Odpowiedź dostałem, no taką, nie wiem, jako tu nie mówię do pana burmistrza, bo to akurat pan burmistrz nie podpisał, a odpowiedź taką niesensowną, bo mnie tylko napisano tak. Dochody będą osiągnięte na niższym poziomie. Co to znaczy na niższym poziomie? Jest wyliczona suma 5 376 795 i 49 groszy. Na jakim poziomie? Ja zadałem konkretne pytanie, jaka jest kondycja? Czyli jak ja mam odpowiedzieć na przykład komuś, kto mnie się zapyta, jaka jest kondycja, czyli będą mniejsze dochody o milion, 2, 3, 4 miliony? To jest odpowiedź? To nie jest odpowiedź, to jest tylko takie sobie odrzucenie tematu. Ja konkretnie, jaka kondycja? Można było napisać ogólnie, zła kondycja, albo zadłużenie, albo coś, a nie.
Będą niższe dochody. O ile? Nie wiadomo. I to jest właśnie odpowiedź. Jeżeli tak mamy sobie odpowiadać, no to jest po prostu bez sensu w ogóle. Szkoda pisma, szkoda, że chodzi listonosz i pobiera pieniądze. I chcę dokładnej informacji, nie takiej informacji. Jaka jest kondycja, czyli kondycja zła, dobra, zadłużona, niezadłużona, a nie w ten sposób. Następne interpelacje, które składałem na tamtej sesji odnośnie placu zabaw. Wracam do tego tematu na ulicy Widok. Znowu jest odpowiedź, że w tym i w tym dniu przeprowadzono i tak dalej, wizytację i tak dalej, zwracaliśmy się do przedsiębiorstwa, usunięcie usterek i tak dalej i to. Nie pisze się, czy nałożono kary, czy nie nałożono kary, jak dalsze jest postępowanie i tak dalej. To jest wartość tej inwestycji było 220 tysięcy. Przez pół roku stoi to wszystko nieusunięte. Ale proszę Państwa, na koniec, no chyba chce się ze mnie durnia zrobić albo wariata, no po prostu muszę tak powiedzieć, bo kilka razy zwracałem uwagę, pisze się do mnie, że furtka powinna być otwarta i dlatego ona, bo ja mówiłem, że furtka się otwiera, furtka powinna być otwarta, bo ona jest ogólnie dostępna dla ludzi. Jaka ona jest? Ja nie mówiłem, że ona musi być zamknięta, tylko mówiłem, że te drążki, które utrzymują furtkę, rozszerzyły się. Jeżeli komisja była tam, to powinna stwierdzić, że nie można zamknąć na żaden zamek, bo one są rozszerzone. W żaden sposób. To nie chodziło o to. I tak tłumaczyłem. A tu tak napisano. Czyli wariata się ze mnie robi po prostu. No. Naprawdę, albo ktoś nie umie pisać i podpisuje się pod takimi bzdurami, albo komisja, która była, nie widziała. Albo nie chce, albo to jest tylko bzdura, że komisja przyszła raz, drugi, trzeci. O, tu jest wyliczone ile razy, bo nie będę czytał. Bardzo proszę o konkretną odpowiedź. Kiedy będzie wykonane i usunięte usterki? Tu ja nie mam do burmistrza pretensji, bo burmistrz tego nie podpisywał, ale naprawdę takie pismo to chyba dziecko by napisało.
Dziękuję bardzo.
Nie, jeszcze to nie wszystko. Co pan chce mnie skończyć?
No to proszę się spieszyć.
Panie Przewodniczący. Następna sprawa. Panie Burmistrzu, to do Pana. Na poprzedniej sesji zadałem panu pytanie, czy należy pan do stowarzyszenia. No, pokazałem panu pismo. No, czekałem na odpowiedź, bo różnie bywa. Może fałszywe te dokumenty były, może to sam panu sugerowałem, że może. Odpowiedział pan nie.
Sprawdzałem ponownie wydruk, no albo ktoś fałszuje to, bo muszę takie dać, żeby nie konkretnie, bo to wiadomo, zaraz pan powie mnie, że do sądu mnie poda o zniesławienie. Więc mówię, że ponownie sprawdzałem, wyciągnąłem z internetu i to samo pisze, że jest pan w stowarzyszeniu. Tylko mnie tu nie chodziło o te stowarzyszenie faktycznie, że pan należy, bo to pana jest sprawa, nie wiem, czy to zgodnie z prawem, czy nie. No pan powiedział, że nie, no nie wiem, czy pan coś ukrywa w tym temacie, to też nie wiem. Ale mnie chodziło o powiązanie pewnych osób, które się mówi w Pułtusku, o tych osobach, które już są słynne, pana Siemienieckiego, który jest razem z panem wymienionym w tym stowarzyszeniu. O to mnie chodzi. Ale pan twierdzi, że pan nie jest w tym stowarzyszeniu, tylko nie wiem to. Czy pan... Fundacja, no fundacja, ale tam pisze na górze tym, że to jest i stowarzyszenie i tak dalej w internecie. Więc pytam się, czy to jest ukrywanie czegoś, czy po prostu niepokazywanie, że to osoba się z nami i tak dalej. Jest dobrze, że pan uznana w takim razie, bo jest pan w stowarzyszeniu, był w Golądkowie, no tutaj postawił słynny barak, tutaj odnośnie następny barak, bo ja go nazywam barak, czyli...
Panie radny, proszę zadawać konkretne pytanie, bo już my to słyszeliśmy.
Nie słyszał pan, pan dopiero pierwszy raz słyszał.
Słyszałem na poprzedniej sesji.
Nie, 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 ale tego pan nie słyszał.
Proszę o konkretne pytanie.
Nie słyszał pan tego. Następny barak to jest żłobek. To jest żłobek, dla mnie to jest barak. No, 3,5 miliona zapłaciliśmy, to dobrze. Niech on będzie. To jest to. Chciałbym konkretnie dostać odpowiedzi. Jest to prawda, czy nieprawda? Konkretnie, panie burmistrzu, bo to po co będziecie czarować? No, pokazałem panu dokument. No. Jeżeli on jest...
Ale co ma być tą prawdą, bo ja nie usłyszałem pytania, panie radny.
Czy pan należy do tego stowarzyszenia Świętokrzyskie Fundacja Blisko Ludzi? Pan odpowiedział mi, że nie. Na poprzedniej sesji. Więc dokument.
No to otrzymał pan odpowiedź na to pytanie.
I to jest prawdziwa, panie przewodniczący?
No skoro otrzymał pan odpowiedź, no to chyba burmistrz wie, co mówi.
Aha. To znaczy... Zaskoczę pan mnie tym jakim teraz precyzowaniem, żeby nie zniesławienie, czyli...
No proszę inne pytanie zadać, takie, na które już pan nie otrzymał odpowiedzi.
Aha. To znaczy trzeba innymi drogami dojść, czy jest to prawda i jeżeli pan burmistrz na sesji używa kłamstwa, jeżeli te dokumenty są niefałszywe z internetu, no to znaczy, że nas okłamuje we wszystkich sprawach.
Czyli co, zarzuca pan kłamstwo panu burmistrzowi, tak?
Nie.
Chwileczkę, panie przewodniczący, pan mnie tu nie sugeruje. Sugerować to może pan swojej córce czy tam synowi, ale nie mnie. Ja tylko mówię.
Ja mówię, co słyszałem.
To zadam pytanie panu burmistrzowi. W takim razie, jeżeli pan tak sugeruje. Czy te dokumenty, które są w internecie, są fałszywe odnośnie, że pan należy do fundacji, czy nie? Proszę mnie to odpowiedzieć. Widzi pan, panie przewodniczący, nie jestem głupi taki, jak pan myśli.
Dziękuję za pytanie.
A to jeszcze nie wszystko.
Proszę bardzo.
Pan by chciał szybko mnie się pozbyć.
Ale pan pisze pytanie dopiero, panie radny, czy pan chce je zadać, nie? No bo to...
Panie przewodniczący, czy nie da pan mnie się spojrzeć na kartkę? No, mamy czas chyba. Bierze pan dietę? Bierze pan. No, usiądł pan i realizuj pan swoje zadanie jako przewodniczący.
Oczywiście. No ale nie będziemy wszyscy czekać na pana, że pan się nie zastanawia, bo i czeka tyle osób.
Dobra, nawiązując do tego pana słynnego Siemienieckiego, chciałbym zadać pytanie, bo to, które usłyszałem, to co pan tutaj sugerował, pan Ireneusz Purga, co mnie nie zadawala. Dlaczego nie naliczył pan przedsiębiorstwu odsetek za nieterminowe wykonanie żłobka? I komentarz do tego. To znaczy, przetarg był bardzo szybko ogłoszony, bardzo szybko realizowany i w tym przetargu większość punktów, znakomita większość punktów było zaterminowych. W związku z tym niektóre przedsiębiorstwa, które chciały brać udział, a które nawet i brały, zrezygnowały z tego przedsięwzięcia ze względu na to, że w terminie nie mogą wykonać takiego zadania. I teraz jest dlatego pytanie, dlaczego nie naliczono tej firmie odsetek? Dlaczego? Czy gmina tak jest bogata, że nie chce tych pieniędzy? Czy coś innego na to wpływa? W związku z tym proszę mnie konkretnie odpowiedzieć na te pytania. I teraz następna sprawa. Czyli w lipcu uchwałą Rady Powiatowej, uchwała Rady Powiatowej było obniżenie czynszu, czy tam dzierżawy i tak dalej na szpital ze 120 tysięcy na 10 tysięcy złotych. Na 10 tysięcy. Jest to, proszę Państwa, gromada pieniędzy.
Raz za razem, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że szpital niech sobie nie uzurpuje tylko powiat, że to jego jest, ale to całego społeczeństwa. Czyli nas wszystkich. My się opodatkowaliśmy, myśmy składki robili, myśmy jako sesja pieniądze przekazywali, darowiznę robiliśmy, umarzaliśmy podatki, czyli jest to zarazem społeczeństwa i trzeba o niego dbać. Czyli wspaniałomyślnie powiat szedł ze 120 tysięcy na 10 tysięcy czynszu. Czyli wyobraźcie sobie Państwo, jak jest powiat bogaty w takim razie, jeżeli tak schodzi. A my jeszcze na dodatek jeszcze jesteśmy bogatsi. Umarzamy powiatu 180 tysięcy złotych od czynszu za szpital, od podatku od nieruchomości za szpital. No wspaniałomyślnie. Czy to jest jakaś zmowa? Bo ja już tego nie rozumiem. Pośrednio dajemy to prywatnej osobie, czyli prywatnej firmie, pośrednio. Powiat umarza pieniądze, my dajemy następne pieniądze. Nie wiem, jaka to jest logika. Nie wiem, jaka logika. Dlaczego o tym mówię? Bo do mnie się zwracają dużo osób w Pułtusku. Dużo osób, że po prostu to jest już nie szpital, tylko prywatna firma. Dlatego, że skierowania, które mają, czyli ze szpitala, nie od prywatnych osób, na przykład na USG, idą do szpitala, czyli mają skierowanie od lekarza, nie prywatnego, tylko prowadzącego. Idzie na USG, pani mówi, mam świadków na to, mam świadków, to jest temat dotyczący umorzenia,
Panie radny, proszę zadawać konkretne pytanie do pana burmistrza, bo akurat to, o czym pan mówi, nie dotyczy pana burmistrza.
panie przewodniczący, ale to jest temat odnośnie umorzenia 180 tysięcy złotych przez nas.
No ale co pan w związku z tym chciał zadać? Jakie pytanie?
Ja tego nie umarzam. Chcę udowodnić, jak to się robi, komu my to umarzamy.
Wolne wnioski są później.
I teraz dokończę, bo mam świadków. Były osoby na USG. Proszę bardzo, USG 100 złotych jest płatne.
No ale to pan burmistrz nie robi USG, no panie radny.
Który to jest? Dobra, ale myśmy umorzyli pośrednio prywatnej osobie. Panie przewodniczący, czy pan, kogo chce pan idiotę zrobić? Kogo pan chce po prostu kryć?
Są wolne wnioski i takie wywody można sobie robić w punkcie wolne wnioski.
To powiem,
Jesteśmy przy punkcie interpelacje i po krótkim uzasadnieniu proszę zadawać interpelację.
dobra, czym się pan kierował? Ale społeczeństwo musi wiedzieć, na jakich zasadach wreszcie to jest tutaj.
To przy punkcie wolne wnioski może pan społeczeństwu pokazać.
Bo pan burmistrz indywidualnie podjął decyzję, nie sesja. Jeszcze tak się nigdy nie zdarzyło.
Bo to jest prawo pana burmistrza.
No, ja wiem, że ma takie prawo, ale nigdy się nie zdarzyło, żeby umarzać na szpital albo takie sumy ktoś indywidualnie. Więc pytanie mam.
W takim razie, co pana skłoniło do umorzenia tych pieniędzy? Czym pan się kierował? Czy to jest mowa jakaś? Czy to komuś po prostu, no już nie zadam pytania, bo znowu pan mnie, ale to czy to mowa, czy coś? Bo już nie wiem. Musi pan mnie zdenerwować, no ale nic nie da się jeszcze z rozmowami.
Czy jeszcze, panie radny, jakieś pytanie pan ma?
Proszę?
Czy jeszcze ma pan jakieś pytanie?
No tak, wy się śmiejecie jako prezydium, ale w takim razie...
To może ja oddam głos panu wiceprzewodniczącemu, a pan się w międzyczasie zastanowi, jakie następne pytanie chciał pan zadać, czy już?
A dlaczego wiceprzewodniczącemu?
No bo pan wiceprzewodniczący nie może się doczekać, żeby interpelację następną zgłosić.
Nie, no to w takim razie może zakończę jeszcze w takim razie, bo tu tak państwo siedzicie, ładnie się uśmiechacie w tym prezydium i tak dalej. To pozwoli pan, że na zakończenie złożę gratulacje pewne. Pewne gratulacje, może pan?
Jeśli nam, to bardzo chętnie.
Czyli wygrałem zakład. Gratuluję panu Gębzie, że została żona zatrudniona. Jest to nepotyzm. Rozmawialiśmy o tym. Gratuluję jeszcze raz, szczerze.
To nie jest interpelacja, panie radny. Proszę pan radny Artur Wilek.
Zezwolił pan mnie na gratulacje złożenie. Zezwolił pan mnie.
Ja do pana burmistrza miałbym kilka spraw. Mieszkańcy Kacic powracają z prośbą, która już była wystosowana, nawet była odpowiedź do